Chaos. Nieopisany chaos.
Ktoś musi obronić prezydenta. Chyba ktoś chciał go skrzywdzić.
Zawadził w czasie zawracania od drzewa i spadł.
Ale co ci nie gra? Powiedz, co ci nie gra.
Maszyna Tupolew rozbiła się niedaleko wojskowego lotniska w Smoleńsku.
Samolot z prezydentem się spierdolił, a nikt mi nie może powiedzieć, co z moją żoną.
Umrzesz niedługo?
Straciliśmy kontakt z samolotem.
Ale ja niczego nie zakładam, nie słyszałeś, że nikt nie przeżył?
Rozumiem to, ale poczekaj na jakąś listę pasażerów. Jak na razie wiemy, że był tam Kaczyński z żoną i paru posłów.
Nie wiadomo, co się stało.
Nikt nie przeżył tej katastrofy.
Możesz tak czekać? Na co? Na śmierć? Przecież wszystko już jest jasne!
Nikt nie widać.
Da.